Słuchajcie, w dzisiejszym odcinku ja bym chciał poruszyć temat przede wszystkim Bitcoina, no bo kurde, jeżeli chodzi o, wiecie, jakieś tam alty, to wiadomo, że alty pójdą za Bitcoinem. Widzicie, Bitcoin od poziomu 0,61,8 odskoczył i widzimy to, że alty też narysowały bardzo fajne odreagowanie. Więc dawajcie spróbujemy zrozumieć, co się dzieje u nas teraz na Bitcoinie. Tutaj naszą poprzednią analizę przygotowałem. Zobaczcie, my mieliśmy tutaj jakiś tam spadek, no nie? I z tego, co ja pamiętam, mówiliśmy z wami o tym, że będzie jeszcze 4 oraz 5, żeby dorysować cały impuls i na tym spadku ja mówiłem wam, że ja będę zamykać większą część swojego shorta. I właśnie na tym spadku w okolicach 108 600 ja realizowałem większą część, nie wszystko, bo mi się wydaje, że Bitcoin może spaść poniżej poziomu nawet 107, ale na tym spadku, który my realizowaliśmy o tutaj, ja zamykałem swoją pozycję, większą część swojej pozycji i myślałem, że tutaj może nastąpić odreagowanie, prawda? Czyli zobaczcie, o ten tutaj wzrost lokalny ja rysuję i jeżeli chodzi o Bitcoin, to ot jest właśnie ta struktura. My czekamy na ABC do góry i ot jest ta strefa. Co to jest za strefa? To jest mierzenie 0,5 61,8. Bierzemy FIBO, naciągamy FIBO na cały ten spadek i od, proszę bardzo, to jest ten poziom, który nas z wami interesuje. Od tej strefy musi być odreagowanie, jeżeli no w ogóle my planujemy gdzieś tam trochę niżej spadać, prawda? No, to ja też usuwam. Вот zobaczcie, moja pozycja long, którą ja pokazywałem. I mówiliśmy z wami, że my czekamy na taką ładniutką trójeczkę do góry i my de facto wczoraj realizowaliśmy taki bardzo, bardzo, bardzo duży wzrost. Nie za bardzo mi się podoba to, że my faktycznie dostaliśmy aż tak duży strzał do góry, bo jakby, wiecie, jest ogólnie wzrost do poziomu 0,61,8, wszystko jest w porządku, planowaliśmy z wami na tym wzroście realizować naszą pozycję long, prawda, czyli o tą tutaj, i właśnie otwierać pozycję short, ale ja chciałem zobaczyć jakąś taką ładną trójeczkę, a o ten tutaj wzrost bardziej przypomina mi jakiś impuls nawet do góry, więc jest możliwym to, że my dostaliśmy faktycznie jakiś impuls i będzie rozszerzenie. I teraz właśnie ja wam pokażę, o co dokładnie mi chodzi. Chodzi mi o to, że o tutaj ja planowałem jakby, no, zaczekać na falę 5, czyli realizujemy cały impuls, później my czekamy na korektę i kontynuacja spadku. To jest to impuls, korekta i my czekamy na głębsze, większe zejście. To dalej jest aktualne, dalej oczywiście, że tak może być, ale fajnie byłoby teraz w dół realizować jakiś impuls. Czyli o co chodzi? Chodzi o to, że ten impuls będzie pierwszą falą. Zobaczcie, zaraz wam to wszystko ja pokażę. O ten tutaj impuls, na który ja właśnie czekam, my będziemy mogli z wami uznać za właśnie rozpoczęcie nowego impulsu w strukturze, powiedzmy, fali pierwszej.
I to będzie wyglądało tak. Powiedzmy, o ten tutaj spadek jest dopiero falą pierwszą. My potrzebujemy jakąś korektę 3, 4 oraz 5. I o ten impuls w dół będziemy mogli traktować jako 1 of 5 w tym właśnie nowym, większym impulsie, czy to będzie C, czy to będzie 3, bez różnicy. W każdym razie ten tutaj, ta fala, ona składa się z piątki, tak? Więc powiedzmy, cały ten spadek my traktujemy jako falę pierwszą, dalej będzie jakaś korekta i po tej korekcie 3, 4 oraz 5. I tak jak mówię, bez różnicy, czy to jest fala C, czy to jest fala 3, my realizujemy z wami tutaj impuls, tak? I trójka i C to jest impuls, tyle że trójka będzie dłuższa, tak? Taka faktycznie bardzo spory będzie impuls. Może nawet narysujemy zejście do poziomu 100 tysięcy. Jeżeli chodzi o falę C, nam wystarczy zejście nawet do poziomu 104, no 103 może 105, nie wiem. Gdzieś tutaj w tych okolicach musi być już zakończenie. Więc dopóki tego potwierdzenia my nie dostaliśmy, ja bym aż tak się nie jarał. I tak jak napisałem dzisiaj rano na grupie, tutaj jest mój short, jakby ktoś się pytał, ja o tym pisałem wczoraj, że my dostaliśmy wzrost powyżej poziomu 114, więc na tym wzroście ja otworzyłem swoją pozycję i właśnie to jest ta pozycja. Ja częściowo swoją pozycję realizowałem i mi się wydaje, że można będzie jeszcze część realizować, jeżeli my z wami narysujemy zaraz, zobaczcie, o takie odreagowanie, jeszcze jedną nóżkę. Ot na tej nóżce mi się wydaje, że warto przymknąć jeszcze część, dlatego że my nie wiemy, czy to jest właśnie ABC, czy to jest impuls. Jeżeli będzie się realizować impuls, my nic nie kombinujemy, my traktujemy to jako A1, 2B i czekamy właśnie na większe, głębsze zejście, prawda? Jeżeli jednak się okaże, to jest ta sama struktura, jeżeli jednak się okaże i to też jest ta sama struktura, czyli my realizowaliśmy impuls spadkowy, była korekta, pokażę Wam też wykres właśnie to, żebyście rozumieli, o co dokładnie chodzi. No tutaj zobaczcie. Ot my właśnie dostaliśmy tutaj raz, dwa, trzy, cztery, pięć i właśnie to jest nasza korekta, o której mówiliśmy z Wami tutaj. No i co? I właśnie rozpoczęcie tego spadku. Bardzo ładnie wszystko wygląda, jest super. No i teraz kluczowa rzecz. Zobaczcie, to właśnie co nie za bardzo mi się podoba. O ten tutaj wzrost my możemy tak samo na falę rozbić jako impuls, rozumiecie? Odreagowanie jest od poziomu 0,61,8 po FIBO. Faktycznie to jest fajny poziom dla korekty, ale dawajcie my sobie policzymy nasze lokalne podfale. No i właśnie sami sobie dacie odpowiedź na pytanie, czy to wygląda jako impuls do góry, czy jednak nie. Zobaczcie, od tutaj patrzymy z wami na to pod takim kątem, że od tutaj faktycznie może być A, B, C do góry i to powiedzmy jest, nie wiem, Kurde, nawet nie wiem, jak to można rozbić na fale, szczerze mówiąc, w takim razie, ale niech to będzie W w naszym przypadku, tak? O, ta struktura to jest fala X i tutaj my dostaliśmy A, B, C. I tutaj jest fala Y. I w tym przypadku to jest korekta. I w takim razie o ta opcja, którą wam pokazywałem wcześniej, jest impulsem, później korekta. O ta korekta w strukturze 2B przyjmuje kształt podwójnego zygzaku. O to jest ta korekta, którą ja wam pokazywałem. Ale, tak jak mówię, jeżeli będziemy patrzyli na oto pod takim kątem, że no jakoś tutaj musimy za uszy naciągnąć te właśnie 5 fal do góry i to faktycznie okazuje się teraz, że nie jest struktura korekta, tylko impuls do góry, to ja bym jeszcze dopuścił tutaj realizację trójkąta, który w sumie też będzie nam pasował dla fali drugiej. I dlatego właśnie mówię wam, że jeżeli lokalnie my teraz będziemy realizować A, B oraz C i później nastąpi to odreagowanie, czyli na korekcie ABC się skończy wszystko, nie będzie impulsu spadkowego, to mi się wydaje, że będziemy realizować ABC do góry tutaj. I my narysujemy o ten tutaj wzrost. I wtedy nie wiem, czy nie warto będzie przejść na obliczenie właśnie z trójkątem. Wiadomo, że poziom negacji jakiegokolwiek obliczenia spadkowego, czyli albo z rozszerzeniem do trójkąta, albo od razu z tym większym spadkiem, on znajduje się tutaj, tak? Czyli rosnąć powyżej tej falki nie można, czyli jeżeli my traktujemy to jednak jako impuls spadkowy, prawda? To wzrostu właśnie powyżej tego impulsu spadkowego być nie powinno. Tutaj jest negacja. Tak samo jest właśnie na Bitcoinie. Ale dopóki właśnie tego wzrostu nie ma, my możemy oczywiście że rozszerzyć tą korektę i tak jak mówię, w tym przypadku chyba najbardziej będzie mi się podobać struktura naszego trójkąta. Czyli ten wzrost traktujemy jako A, będzie korekta B i tutaj później fala C. I wszystko musi chodzić trójkami przez najbliższe 10 dni. Jeżeli my zobaczymy z Wami, że D nie przebija dołek fali B, jeżeli my widzimy to, że C nie przebija wierzchołek fali A, my widzimy to, że wizualnie wykres się zwęża i każda kolejna fala jest mniejsza od poprzedniej, prawda? To w takim razie my rozumiemy z Wami, że ta struktura to faktycznie może być nasz trójkąt w strukturze fali B, prawda? I my traktujemy to jako impuls spadkowy A, B, C, D, E w strukturze naszego trójkąta. I właśnie my czekamy na jeszcze jedno wyjście w dół. Trójkąt występuje zawsze jako fala przedostatnia i ten tutaj spadek będzie falą ostatnią. Na tym spadku zamknąć shorta, otworzyć longa i czekamy na wzrost z powrotem przynajmniej do tego trójkąta, a może nawet już kontynuacja będzie, prawda? Więc Ta struktura z tyłu głowy, możecie sobie, tak jak mówię, też to gdzieś tam sobie osobno rozrysować na jakimś tam wykresie. I tak jak mówię, obserwujemy. Jeżeli faktycznie zaraz w dół będzie trójka i nastąpi to odreagowanie, to tak jak mówię, trzymam kciuki za to, żeby była zwykła trójka. Na tej trójce wszystko się skończyło i było to odreagowanie w dół. To będzie wskaźnikiem tego, że my realizujemy z wami tylko i wyłącznie korektę, bo żadnego raz, dwa, trzy, cztery, pięć być nie powinno, rozumiecie, tak? Bo wzrost powyżej od tego tutaj poprzedniego wierzchołka wskaźnikiem będzie tego, że wszystkie obliczenia spadkowe są według mnie już zanegowane. Można będzie oczywiście, że dopuścić taką A i tutaj jest A, B i my będziemy mieli taką falę C i później kontynuacja spadku. Ale ile procent korekty będzie od do tego właśnie impulsu spadkowego? 90% to jest za dużo, tak? Korekta nie powinna wyglądać, więc szczerze mówiąc wątpię, że to wypali. A jeżeli chodzi o strukturę trójkąta, czyli jeżeli do góry narysujemy zwykłą trójkę, tak, to akurat będzie wyglądać całkiem fajnie. No, więc z tyłu głowy trzymamy jeszcze to i tak jak mówię, tutaj jest ta alternatywa, którą ja Wam rozrysowałem. No i patrzymy, co właśnie dokładnie będzie się działo u nas teraz w ciągu najbliższych kilku dni. Więc lokalnie osobiście ja obserwuję, tak jak mówię, to co będzie się działo u nas od tutaj. Ten spadek, który my teraz realizujemy, wizualnie oczywiście, że wygląda na impuls spadkowy. No i właśnie jeżeli my zaraz w ciągu najbliższych kilku dni, może nawet godzin, będziemy realizować korekty i jeszcze minimum jedno zejście, to słuchajcie, o tutaj wszystko się wyjaśni. Jeżeli w dół będzie zwykła trójka, my nie dostaniemy 3, 4, 5, plus poza tym wszystkim pamiętajcie o tym, że to, o czym mówiłem Wam przedwczoraj, tak, że będzie otwarcie dosyć wysoko w poniedziałek, no i właśnie my będziemy mieli gap. Widzicie, co się działo wczoraj? My dostaliśmy w ogóle spory wzrost i teraz o ta tutaj dziura dalej czeka na nas i mi się wydaje, że fajnie byłoby domknąć tą właśnie lukę. No i zobaczymy, kiedy będzie to zamknięcie. Ale w każdym razie, no tak jak mówię, ja Wam pokazywałem swoją pozycję, ja jestem w szorcie, bardzo fajną strefę wybraliśmy z Wami do wejścia. Wiadomo, że może nie udało się na samej górze otworzyć, ale i tak mi się wydaje, że źle nie jest. No i co? I teraz my sobie spokojnie właśnie czekamy na jasność i patrzymy na to, co będzie się działo nas tutaj lokalnie, no nie? Więc swoje pozycje zabezpieczyć, no i zobaczcie, jak my to wszystko ładnie rozegraliśmy. Przewidzieliśmy to, że będzie 4 oraz 5. Na tym spadku realizowaliśmy tak, nie może nie wszystko, ale większą część. Później my próbowaliśmy z Wami zarobić na tym wzroście, ot jest ten wzrost. W okolicach 113-114 ja mówiłem o tym, że można wychodzić z tego longa. No i właśnie wczoraj, może nawet znajdę to wszystko na grupie i Wam pokażę.
Tak, to u nas było tutaj, to u nas było tutaj. O, tutaj właśnie pisałem, że pomiędzy 113 a 114 ja zamykam swoją pozycję i później ja mówiłem, że long zamknięty i wleciał mi short powyżej poziomu 114. No, więc tutaj wszystko bardzo ładnie udało się rozegrać. I co? No i teraz ja obserwuję tą strukturę, tak? To jest taka aktualizacja tylko, no tak jak mówię, lokalnej struktury. Bo bardziej długoterminowo, no po prostu musicie otworzyć sobie grupkę, wpisać powiedzmy hashtag Bitcoin i zobaczyć, co ja tam rysowałem. No i teraz omówiliśmy z wami jeszcze tą alternatywę, prawda? No i stop loss, jeżeli wcześniej mieliśmy trzymać się z wami za impulsem, to tak jak mówię, spadek jest całkiem fajny, fajne odreagowanie, swój stop loss albo pod wejście, albo właśnie za ten tutaj lokalny wierzchołek, czyli załóżmy stop loss będziemy mieli teraz 0,3, tak 0,3, 0,4% jakoś tak, no nie? Więcej już nie. No i słuchajcie, patrzymy teraz na lokalną strukturę, co będzie się działo u nas tutaj. Jeżeli na korekcie ABC wszystko się skończy, warto według mnie rozważyć opcję trójkątem, czyli będzie to jeszcze jedno podbicie do góry. No tam już później będziemy myśleć, co robić dalej. A jeżeli chodzi o strukturę z impulsem spadkowym, ten impuls w dół będzie wskaźnikiem tego, że korekta już na pewno od tutaj w tym miejscu się skończyła. No i co? I w takim razie spokojnie sobie czekamy na realizację większego, głębszego zejścia i jeżeli będzie ładna struktura wewnętrznych podfal w fali C, czyli cały ten impuls będziemy traktowali jako jeden, to ewentualnie dadzą jeszcze dobrać od na tej korekcie. I my zabierzemy później 3, 4 oraz 5, a pamiętamy o tym, że trójka, ona z reguły jest największa i właśnie na tym spadku można będzie zarobić najwięcej. Wszystko, słuchajcie, więc taka aktualizacja szybciutka, tak lokalnej struktury przede wszystkim, żebyście rozumieli, na co warto według mnie teraz patrzeć, co osobiście ja robię, też powiedziałem, wytłumaczyłem. No i co? I czekam teraz, no nie? Patrzymy, co będzie się działo lokalnie. Możemy nawet sobie tak wziąć, naciągnąć FIBO tutaj. No kurde, nawet nie wiem, gdzie musimy mierzyć to FIBO, no nie? Dawajcie, może otworzymy lepiej total, bo tutaj faktycznie to wygląda jakoś tam w miarę ok. No i właśnie naciągnijmy FIBO tutaj, o, i widzimy z wami strefę mniej więcej w okolicach 3,76. Tutaj może nastąpić to odreagowanie, jeżeli to faktycznie jest fala B. Jeżeli impuls, żadnego odreagowania nie będzie. No i dawajcie w takim razie zerkniemy sobie na Bitcoinie, gdzie to jest. To jest no na bank zejście o tutaj do poziomu może nawet 111. Dawajcie, my tak sobie na oko naciągniemy. 111 może nie, 111,5. Bo to jest ta strefa, która w takim razie mniej więcej, tak, może być troszkę niżej, ta strefa mniej więcej powinna nas powstrzymać, jeżeli chodzi o zwykłą korektę. I właśnie o tutaj możemy teraz obserwować, co będzie się działo u nas z Bitcoinem w ciągu najbliższych kilku godzin, no może dni, jeżeli troszkę dłużej to wszystko będzie trwało, no nie? No i słuchajcie, to wszystko, więc Ta lokalna struktura, tak jak mówię, bardzo mi się podoba, wszystko wygląda super. No i teraz tylko pytanie, czy w dół będzie ABC, czy będzie impuls. Jeżeli impuls, to raczej powyżej tego lokalnego wierzchołka my już z Wami nie pójdziemy, czyli powyżej poziomu powiedzmy tam 114 z haczykiem. Jeżeli jednak w dół będzie zwykła trójka, to ja dopuszczam to rozszerzenie. No i negacja, tak jak mówię, spadkowych obliczeń znajduje się tutaj w okolicach 117, no ale teraz już według mnie swój stop loss można przestawić. Czyli jeżeli wcześniej mieliśmy stop loss, no ile tam było? Niecałe 3%, no to teraz już można dać go na 0 albo tam 0,3, no to wiecie, skoro my realizowaliśmy już nawet częściowo swoją pozycję, to na pewno my swój stop loss pokryjemy, a nawet będziemy na plusie, więc tutaj już w ogóle nie ma czym się stresować. Wszystko. Więc tak jak mówię, jeżeli potrzebujecie taką bardziej dokładną analizę albo chcecie zobaczyć, co ja tam rysowałem Wam wcześniej, to na grupie hashtag Bitcoin i tam właśnie wszystko jest. Więc trzymamy kciuki, oby oczywiście, że w dół realizował się impuls i nie trzeba było już kombinować z tymi różnymi rozszerzeniami do załóżmy tam trójkąta czy nie trójkąta. W każdym razie, żeby ta struktura, powiedzmy, wiecie, A, B, żeby ta fala B już się skończyła i my czekamy teraz na większe, głębsze zejście. No ale jeżeli będzie jednak to rozszerzenie, nie poradzimy nic na to, tak jakby wiecie, musimy to zaakceptować, że takie coś ogólnie jest możliwe, no to niestety będziemy musieli właśnie przejść na jakąś inną strukturę tej korekty i właśnie ten trójkąt chyba będzie wyglądać, mi się wydaje, że najlepiej. Oczywiście, że na razie mówić troszkę za wcześnie o tym trójkącie, bo jest po prostu za mało informacji, ale tak jak mówię, do obserwacji, rozrysować sobie jakoś to tam osobno na innym wykresie, no nie, żebyście mieli powiedzmy wykres, który po prostu będziecie obserwować i będziecie mieli też wykres, na którym wiecie, pracujemy, tak? Tutaj teraz szukamy możliwości. No i tak jak mówię, patrzymy na tą lokalną strukturę, interesuje nas, czy w dół będzie ABC, czy będzie impuls spadkowy. To wszystko na dzisiaj, dziękuję i do usłyszenia.